Słuchajcie, podstawowa rzecz to są te nasze paski papieru. Tak to wygląda i teraz Wam pokażę. Można sobie zrobić z samego papieru. Najlepiej sobie dwa, zobaczcie, jak to zrobić. Jeżeli mam drucik, on jest w miarę cienki, tak? Mogę też użyć drugiego drutu, który będzie też taki drucik można, jeżeli mieszkacie blisko szkoły, to ten drucik możecie sobie kupić na giełdzie kwiatowej, ale też w Muminku. Nie w Muminku, tylko ten sklep koło was, Kleks, tak? Tak się nazywa. Nie rozumiem. No druty, tak? Drucik. Więc można sobie taki drucik kupić. Po co jest ten drucik? Zobaczcie, jeżeli sobie... Dobrze, dobrze. Słuchajcie, i teraz tak, kochani. To, co jest dla nas tutaj bardzo istotne, to jest przede wszystkim, zobaczcie, wkładam sobie tutaj do środka drucik, tak? Ja będę to nagrywał, żebyście mieli też na filmiku to wszystko. I w tym momencie to coś będzie bardzo giętkie. Żeby to połączyć, muszę mieć klej, tak? Najlepiej magiczny, ja też będę używał kleju magicznego. Zobaczmy, tu sobie troszkę wycisnę. Żeby połączyć te dwie rzeczy, to muszę sobie posmarować krawędź klejem, tak? I teraz zobaczcie, wkładam. Trudno, no to popatrzy. Nie, nie, nie. Ja wam udostępnię na filmie, dobrze? Będziecie to mieli na filmie, ten film wam podlinkuję, zbiorę. Włożyłem ten drucik, on mi nie starczył, więc włożę jeszcze więcej. Jeszcze, oj, poleciał mi mikrofon, ale jakoś się trzymam. Włożę sobie jeszcze jeden drucik, żeby było tutaj, słuchajcie, więcej tych rzeczy. O, przełożę sobie przez całość, tak? Jeżeli mam takie obcęgi, to mogę sobie je, zobaczcie. Ja to nagram, to już się nagrywa, więc ja nagrywam swoim aparatem, więc ja to umieszczę wam na YouTubie, czy tam na... to będziecie mogli podejrzeć. I teraz, kochani, trzeba sobie to... Może ja kamerkę lepiej Trzeba sobie to wygiąć. Dlaczego ten drut jest tak potrzebny? Dlatego, że on daje nam możliwość zrobienia z tego dowolnego kształtu. Z samego papieru wam się rozleci. Ja zaraz pokażę, jak wygląda z samego papieru, więc zobaczcie, robię sobie kształt jaja. Pierwsza rzecz to jest taka, o, widzicie, kształt tego jaja. Mogę tutaj oczywiście paluszkami to wszystko muszę ukształtować i sklejam te brzegi, tak? Sklejam ze sobą te brzegi, żeby były widoczne. O, w taki sposób, zobaczcie, skleiłem w tym momencie i ten drut, który jest włożony do środka naszych tych skręconych papierów gazetowych, on trzyma nam sztywno. A jak zrobimy bez użycia tego drutu, to może nam się to rozlecieć. Więc ten drucik jest bardzo, bardzo potrzebny. Zobaczcie, jajo mam w miarę ukształtowane, mogę nim... Można spróbować bez. Jak ktoś chce, niech spróbuje zrobić bez. Ja pokazywałem, wyszło, się rozwaliło to jajo. Więc drucik nam trzyma. I teraz zobaczcie, co robimy.
Co tam rozrabiałaś?
Bierzemy sobie taki właśnie taki pasek papieru i sobie go miażdżymy w palcach, tak?
O, wow. Ciem.
W ten sposób. I teraz łączymy go
To odkładamy.
przy pomocy kleju magicznego.
Usiądź sobie, poczekaj, ja ci to przestawię.
Łączymy go z innym kawałkiem.
Tak zrobię. No. Ojej, może ci pomóc jakoś.
Łączymy go z drugim kawałkiem. Zobaczcie, poprzez wciśnięcie, najlepiej jeden z drugim.
Ciem, posmakuj.
O.
Dobre, dobre. Posmakuj.
To tylko popatrzy. Tylko popatrzy dzisiaj, a będzie miał cały tydzień. Da się zrobić. Da się zrobić. Słuchajcie, jak ktoś chce, to zrobi, tylko jest... O. Zobaczcie, ja sobie łączę. Ja sobie... Można, poczekajcie, spokojnie. Spokojnie sobie zrobimy. Muszą być w miarę cienkie, zobaczcie, kawałki. A każdy to zrobi po... Dobrze. Więc zobaczcie, na zasadzie wciśnięcia, sklejenia jeden kawałek z drugim. Ja mam już taki długi pasek. I teraz od czego zaczynam? Muszę sobie to coś zmiażdżyć. I robię sobie tutaj zagięcie, tak? Gdzieś w tym miejscu smaruję sobie w dowolnym miejscu, na przykład tutaj, tak? Widzicie, smaruję klejem, tylko już tym magicznym. Już nie używajcie tego zwykłego. I zaginam sobie w ten sposób, tak żeby to mi się skleiło.
Żeby to ładnie się skleiło. O.
My tu nie będziemy.
Tutaj sobie, ja mam tutaj mało miejsca, więc on akurat nagrywam dla was też ten, ja to wszystko pokażę. I teraz przytrzymuję palcem, żeby to mi się skleiło, tak? No trochę się tym klejem umarzecie, to niestety, to tak trzeba. Tu sobie skleję, tak?
Ale masz jeszcze dżem, no co ty?
Nie dzień.
I teraz sobie, zobaczcie, robię takie zagięcie, to mi wyskoczyło.
Za mało? Proszę. Dobry?
O, to trzeba dosyć, dosyć mocno sobie skleić.
Ojej, wszędzie jest dobre, tak?
O, popatrzmy. No i teraz też ten fragment sobie smaruję klejem. Popatrzmy tutaj, o, przesmarowuję tym klejem, zaciskam i przytrzymuję chwilę, tak? To jajko musi mieć ładny taki kształt. Zobaczcie, o, tak sobie. To mi wyleciało, ale to w każdej chwili mogę naprawić. Zobaczcie, nie ma problemu. Mogę sobie w każdej chwili tą złączkę. Mogę sobie w każdej chwili to ze sobą. Tak, tak. Można, to ja wam wszystko pokażę, jak to zrobić. Dobrze, żebyście zobaczyli. O, widzicie? I teraz sobie to... Tak? Bo za dużo osób ma chyba włączone kamerki. To...
Mieniu, ryż jedz. Kotku. Ryż jedz, halo.
A teraz zacina wam?
Ej. Ryż powinnaś zjeść. Zobacz. Wiesz? Łucyjko, a ryż?
O, no nic wam nie poradzę, bo może kwestia mojego łącza, ale też mam dobre tutaj połączenie. No to może jak wam... A ilu osobom zacina?
Powiem wam szczerze, nie wiem, czego to jest efekt.
Odkładam
I zobaczcie, przytrzymuję palcem, tak żeby mi się to zakleiło.
Kotku, gdzie ty idziesz z tymi rączkami? Pokaż rączki. Są w dżemie, tamtą pokaż.
No to...
A nie zjadłaś ryżu. Słyszysz? Andrzejka, tak nie rób, bo odjedziesz z tym.
O.
Boże.
Zobacz.
Poczekaj, ja nie mogę mieć spokoju chwili. No. O, zjadł ryż teraz zjeść.
Ja powinienem tak.
Ryż miałaś zjeść, słyszysz? Ja jem teraz śniadanie.
Ja was bardzo dobrze słyszę. To wydaje mi się, że to nie jest kwestia mojego łącza.
O nie. Dawaj. No masz tutaj. Mhm.
Najlepiej wiecie co poradzić?
Uważaj.
To trzeba sobie wyłączyć i włączyć połączenie sieciowe, czyli zrestartować router w domu. I wtedy będzie na pewno lepiej. Czasem one...
Trzymaj się nią.
Albo macie przeciążone łącze, tak? Macie
Tam jest twoje. Idź dojedz, pyszne jest.
Możliwe.
Uwaga.
Zobaczcie, co... Dobra. No wiem, wiem. To nagrywam i to zobaczycie. Tak jest. I zobaczcie, kleję sobie fragmenty tutaj, o, tylko żeby w miarę luźno, o, i zaginam, zobaczcie, klejąc te boki, zaginam gdzieś na tej wysokości, o. I teraz to ładnie widać, prawda? Jest, trzeba chwilę przytrzymać paluszkiem i dalej jedziemy sobie. Zobaczcie, wszystko robię jakby z jednego paska, bo połączyłem te elementy w jedną część, o. Dobrze, i tutaj sobie zobaczcie.
No, no. I co odjedziesz? Nie rób takich rzeczy, proszę.
Tak. Będzie to ładne, tak. Więc jeżeli ktoś nie ma drucika i robi, to to też <clears throat> będzie na pewno <clears throat> dobrze.
Trzymaj. Jemy.
Dobrze, drucik daje nam stabilność, ale można też,
O tanka. O nie ma mama.
Prawie zjadłam, a ty? Widzisz? Łyśka rąk nie dała, to będzie płacz. Będzie płacz, bo uderzysz się.
no tak, o.
Aha, naprawdę. Zobacz.
Ha ha ha.
Aha, ha.
Ha ha ha.
Mhm.
Si, si, mama ponio, mama.
Można też tutaj połączyć.